Szanowni Państwo, ciepło rodzinne wymaga ciepła domowego. Dlatego ten wielki program termomodernizacji rozszerzamy. Będzie to oznaczało remont w wielu miejscach, remont Polski, taki dosłownie i w przenośni, bo brak ocieplonych budynków oznacza wyższe rachunki za prąd, za energię cieplną, energię elektryczną niekiedy i w tym przypadku wiąże się również z zanieczyszczeniem środowiska w większym stopniu. W związku z tym ten duży program termomodernizacji rozszerzamy. Rozszerzamy go o możliwości korzystania z niego przez tak zwaną budownictwo tak zwanej wielkiej płyty. W wielu gminach mieliśmy apele, prośby o to, w wielu miastach również, żeby włączyć do naszego programu termomodernizacyjnego właśnie również budownictwo z wielkiej płyty, z końcówki lat 60., lata 70. Szanowni Państwo, w wielkiej płycie w Polsce mieszka 12 milionów ludzi, więc zrobiliśmy wszystko, co możliwe, również z przeznaczeniem dodatkowych środków, również będą to środki z budżetu centralnego państwa, które będą służyły ociepleniu budynków wielkiej płyty. To bardzo ważny program, ponieważ teraz zwiększamy również jego dostępność. Będzie to również finansowanie w wysokości 50%, a w niektórych przypadkach, na przykład w przypadku gmin, gdzie są budynki komunalne objęte ochroną konserwatorską, nawet do 60% łącznych kosztów finansowania. W ten sposób również chcemy adresować problem smogu. W 44% polskiego społeczeństwa ten problem jest zauważalny, zanieczyszczone powietrze jest zauważane przez 44% ludzi. W związku z tym dla nas jest bardzo ważne, żeby z jednej strony regulacyjnie obniżyliśmy normy ochrony powietrza z normy antysmogowe z 300 mikrogramów na metr sześcienny substancji szkodzących do 150. Przypomnę, że nasi poprzednicy bodaj w roku 2012 podnieśli z 200 do 300. My obniżamy do 150 i docelowo do 80, ponieważ nie można chować głowy w piasek. Chcemy poważnie i cały czas z tym problemem w poważny sposób się mierzymy. Podnosimy również premię z 16 do 21% wartości całej inwestycji przysługującej w przypadku przeprowadzenia termomodernizacji, a także montażu instalacji OZE, bo poprzez ten program zwiększamy możliwość tworzenia instalacji źródeł odnawialnych na blokach, na dachach bloków, budynków wielkiej płyty. To są wszystko projekty, które mają w realny sposób z jednej strony Zmniejszyć rachunki za energię cieplną, z drugiej strony poprawić jakość powietrza, z trzeciej przyczynić się do polityki klimatycznej w pozytywny sposób do całej polityki klimatycznej promowanej przez Unię Europejską, której częścią jest również Polska. A więc trzy pieczenie na jednym ogniu, bardzo dobra zmiana, bardzo dobra nowelizacja programu termomodernizacji i długo oczekiwana również przez mieszkańców Wielkiej Płyty. Ja cieszę się, że w krótkim terminie udało się również spiąć dodatkowe finansowanie i że będziemy mogli przystąpić do tego generalnego remontu również tego rodzaju budynków. Dziękuję.